Cześć kochani! Dzisiaj mamy 1 grudnia. Szybko zleciał listopad. Ja uwielbiam grudzień. Myślę, że jak większość z Was. Dla mnie to taki czas magiczny. Jest dzisiaj 1 grudnia. Zakupiłam sobie kalendarz adwentowy z Wedla. I w pierwszym okienku była mgiełka do włosów o zapachu czekolady białej. Będę testować, akurat umyłam włosy. Teraz się suszą <laughs> naturalnie, ale zaraz będę je dosuszać suszarką, ponieważ jest zimno, wiadomo. I przychodzę do Was z wyzwaniami jesiennymi jeszcze, które będę kończyć, ponieważ dzisiaj jest 1 luty, czyli moje imieniny. Dostałam kartkę, tak, i dostałam też 100 zł, które przeznaczę na te wyzwanka. Te wyzwanka jesienne są dla mnie ważne, ponieważ fundusz z nich idzie na ubrania. Więc przechodzimy. I te wyzwanka są od Izy Sporachowane. W ogóle jest mi bardzo przykro, ponieważ Iza zamyka sklep. Do 10 można robić zakupy. Ja na pewno zrobię, o ile jeszcze będzie, tylko czekam na wypłatę. Chciałabym kupić kilka gier. Oby jeszcze były. <laughs> Mam nadzieję, że będą. Jak nie, to może wpłacę i jeszcze uda mi się wcześniej coś kupić. Więc zaczynam. I kończymy. Powrót do szkoły. Powrót do szkoły dawno się skończył, ale jeszcze trzeba uzupełnić wyzwanko. I tak, tutaj będzie 75 zł. Jak to rozmienić 100 zł? To na razie zostawię. Przejdę do jabłuszek. Tu powinno być 90, jeśli dobrze liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Wyciągnę te drobne. Tak, tutaj 90. Tutaj 75. O, to to uzupełnię najpierw. Tak, mamy 60. Powrót do szkoły. Patrzę, czy widzicie. <laughs> Tak, 40, 50, 60, 75. W ogóle oglądałam vlogi świąteczne dziewczyn. Asi, Justyny. I naprawdę są super. Też bym chciała, ale niestety drukarka mi się popsuła i nie mam jak wydrukować kalendarza. Więc może jak będę miała czas, to udam się do jakiegoś punktu ksero, żeby go wydrukować. Przepiękny jest kalendarz.
To jest dzieło Cholinka i Mimi. Super, naprawdę. Bardzo mi się podoba. Też uwielbiam oglądać filmy dziewczyn. I tak, o, czas na zadumę. Tutaj też skończymy. Dodajemy te drobne. I tutaj będzie 20. O, tu sobie maluję te płomienie. Chciałam też sobie zakupić te szarpie, żeby jednak te kolory były ładne, bo gdzieś mi zginął czerwonym, więc teraz czarnym będę tylko malować. A też myślę nad jakimiś kolorowankami na nowy rok. Jednak kolor też jest fajny w budżetowaniu. Zwłaszcza, że kusicie kolorem. I jeszcze dostałam takiego pięknego grudnika. Mam nadzieję, że go widać. Z okazji imienin. Bardzo mi się podoba. Wpada w taki pomarańcz. Piękny. Mój grudnik dziesięcioletni też kwitnie. Kocham grudniki. Jak nie zapomnę, to wrzucę wam zdjęcie tego grudnika. Jest przepiękny. Można powiedzieć, że kwiatki <laughs> zawsze będą w moim sercu. To jest ta pierwsza pasja, druga to budżetowanie. Tylko z drobnymi problem teraz. Tak, mam 100 zł, tutaj muszę wrzucić 90. Dobra, na razie tutaj to położę. Tu jest 20. A żeby ukończyć te sweterki, potrzebuję 36, tak? Raz, dwa, sześć, osiem, 10. Dobra, może będę sobie od razu skreślać, żeby się nie zamotać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. Ile tutaj zostało? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć, dobrze.
Tu zabraknie 2 zł. Zapiszę sobie tylko jeszcze wyzwanka ukończone. Fajnie, bo trochę kasy wpłynie na mój fundusz ubraniowy. Tu mam listę ukończonych wyzwanek, więc sobie zapiszę. Powrót do szkoły. 75 zł. I w nawiasie sobie napiszę na ubrania. W nawiasie sobie piszę, na co przeznaczam kasę z wyzwanek. Teraz tak, polowanie na jabłuszka. Jakiś tutaj robak, matko kochana, się przestraszyłam. Przepraszam. Polowanie na 90 zł i na ubrania. Czas na zadumę 20 zł na ubrania. 110, 185 powinno być z tych trzech wyzwanek. Tak sobie wypnę. I wyjmę sobie te wyzwanka. Włożę na bok i przeliczę. Włożę sobie do ukończonych. Mam ukończone jesienne wyzwanka. 100, 20, 40, 60, 85. I to 10 wrzucam tutaj.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zostanie mi 2 złote. Więc na pewno to ukończymy w następnym filmie. I to jest ostatnie moje wyzwanko jesienne. I przejdziemy do zimowych. Tutaj wrzucę to do funduszu ubraniowego. O, jest. Akurat mam w nim 9 zł, ponieważ ostatnio kupowałam kurtkę w Sinsayu i wydałam 131 zł, więc zostało 9, więc fajnie, że coś wpłynie. Dzisiaj mamy pierwszy, 12. No i po kolei. Plus 80 zł, plus 20 zł, 75 zł, 185, czyli 194, jeśli się nie mylę. Tak, pierwszy, 12, pierwszy, 12. I wrzucam. I takim to sposobem odbudowałam mój fundusz ubraniowy. Życzę Wam dobrego dnia i owocnego oszczędzania.